E, Co tu dzisiaj się odbywa?
Pierwsze Mistrzostwa Gorzowa w toczeniu fajerki, impreza cykliczna, w przyszłym roku Mistrzostwa Polski w toczeniu fajerki, bo okazuje się, że analizowaliśmy, w Polsce są też miasta, gdzie takie zawody odbywają się. Chcemy w Gorzowie zrobić takie centrum przy Szymonie Giętym, czy w Parku sto jedenaście, organizować takie mistrzostwa.
Nieźle pan sobie radzi z fajerką.
A już za momencik konkurencja na czas.
Proszę pana, to jest tak jak z jazdą na rowerze.
Poprowadzą ją tutaj studenci A W F-u.
Jeżeli w młodości pan, że tak powiem, bawił się tym, nauczył się pan, to się nie zapomina.
Przy tym stoliku, gdzie widzicie puchary, można zasięgać wszelkich informacji. Startujemy z
Co potrzebne jest do zawodów w toczeniu fajerki?
No do toczenia fajerki, no to jak sama nazwa wskazuje, jest potrzebna fajerka.
A co to jest fajerka?
Fajerka jest to takie przykrycie do starych kuchni węglowych, które były bardzo popularne jeszcze w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych u nas. Ale dzisiaj to już się mało spotyka, chyba że gdzieś naprawdę na wsiach, w starych gospodarstwach. To jest oryginalny sprzęt z epoki. To jest właśnie fajerka, a to haczyk. On jest wygięty tutaj pod kątem prostym, żeby można było toczyć wygodnie fajerkę. No a to to jest obręcz od koła rowerowego.
I nią też można toczyć.
Ją też można toczyć, tylko wtedy już troszeczkę inaczej.